Elo mordy, witam was dzisiaj w nowym odcinku, w którym będziemy ćwiczyć z Primą z ziemi. Wiem, że to jest dziwne, wiem też, że to jest nienormalne, ale będziemy to robić. Ja nie mam pojęcia, co będę robić, ale oglądałem kilka poradników i kilka stron książki, kilka zdań tej książki przeczytałem i no i będę udawać, że coś umiem. Nie róbcie tak w domu, bo ja nie mam pojęcia, co robię, będę robił to. No i co? Ła! Właśnie, dlatego musimy z nią potrenować, a dzisiaj będzie mi pomagał moje alter ego. Kurwa, za moich czasów to konie albo były posłuszne, albo były słodko-kwaśne.
Jezus Mati!
Ej, no nie możesz, Ola, no nie możesz tak mówić, no.
Możesz tak mówić, no Ola znowu mi przerwałaś.
No i znowu muszę od nowa nagrywać.
Jezu, Ola!
Idziemy stąd. Patrzcie, jaki ma ładny kantarek. Tak, to jest ten ode mnie. Z napisem Dementor, bo miałeś być chłopczykiem. No ale ci odpadł w ostatnich dniach penisek. Naszedł mnie pomysł na taki odcinek, gdy zobaczyłem odcinek u Asi. U Asi Castle Philly. Castle de Philly, tak, tu macie Instagrama. I zobaczyłem, że ona nauczyła swojego konika leżeć. I ja chcę tą serią nauczyć Primusie leżeć, żeby zrobić słodkie zdjęcie. Tylko o to mi chodzi. No, więc będziemy ćwiczyć. Ja się za bardzo nie znam na tym, jak już mówiłem, więc będę próbował się nauczyć poprzez książki, takie jak te, co ja czytałem, 101 ćwiczeń.
Z ziemi.
Tak, napiszcie mi, czy to jest dobra książka, czy to nie jest jakaś tam dominacja, coś tam, nie wiem. Teoria dominacji. Dominacja? Nie tylko w łóżku. Czy to RH plus jest, czy... Nie mam pojęcia o tym jeszcze.
RH minus.
Tak, ja mam RH0. Moja grupa krwi RH minus. I jeszcze oglądałem, jak się nazywało to, rozmówki
Końsko.
końsko-polskie chyba, takie coś. I czy napiszcie, czy to jest też ok. I ewentualnie jakieś polskie lub zagraniczne rzeczy, z których mogę uczyć się. To polecam. Co ja kurwa polecam? To ja mówię wam, żebyście mi pomogli, to będzie bardzo miłe. A Primusia już na przykład umie schylanie się. Właśnie ją tego nauczyłem. Kocham cię. Naszą naukę będziemy zaczynać od tego, że podotykamy Primusie w każdym miejscu i zobaczymy, czy ona się daje wszędzie dotykać. Tak widziałem na jednym filmiku. I zaczniemy od tego, że ją będziemy wszędzie tutaj dotykać. Czemu ty odchodzisz? Nie odchodź. Nie bawimy się teraz. Teraz pracujemy. Wszędzie ją dotykamy, po tyłeczku, po nóżkach. Czy ona to lubi, czy nie. Ła! Au! Chyba za bardzo jej się spodobało, że aż mnie zaczęła tak miziać. Też cię kocham. No, więc jeszcze tu fajnie, tu pomacamy, dotkniemy każdą nóżkę.
Tutaj. O, chyba dotknąłem siusiaka.
<laughs> W pępka.
Konie mają pępek?
No, no ale każdy ma pępek.
Pokaż.
Pępek.
Patrz, konie mają pępek.
No, Mati.
A ja nie wiedziałem, myślałem, że to siusiak. No i to było takie pierwsze ćwiczenie, takie dla naszej zabawy.
Jeszcze uszy możesz, uszy, pysk.
A uszy dotykam. Prima raczej nie bawi się ze mną, mam je w dupie, więc jak najbardziej ona jest przyzwyczajona już dawno do dotyku. Tak. Ła, nie gryź mnie. A musisz współpracować, Prima. To jest odcinek, już nie bawimy się. No. Już możesz wyłączyć. Słyszałem też, że w pracy z ziemi jest potrzebny bacik często. Więc możemy też dzisiaj Primusia nauczyć odczulania na bacik. Więc będziemy ją wszędzie dotykać tym bacikiem, żeby ona się go nie bała, żeby nie myślała, że to jest jakieś narzędzie tortur, ale żeby ona... Puść, oddaj! Żeby ona się tego po prostu nie bała, żeby to jest po prostu narzędzie pracy, tak jak, nie wiem, linijka, jak was nauczyciele bili linijką, to jest też narzędzie pracy. No, Primusia chyba się nie boli bacika, tu wszędzie ją podotykamy, tu zobaczymy, czy... Ej, to jest ten kasztan jej się odrywa?
Kasztan jest z boku nogi.
A to co to jest?
No to jest trup, bo się przewróciła.
A, myślałem, że to jest kasztan. No i zobaczymy, czy Primusia się tego nie boi po prostu. No, muchy ją na razie gryzą.
No, much jest pełno o tej godzinie teraz. Się odgania.
Tu się boi. Tu. A, chyba bacik. Bacik jest okej, co?
Muchy nie są okej.
Lubimy bacik czy nie? Podrapiemy bacikiem? No tak. Taki fajny bacik, no.
Pod brzuchem.
Jezus, no przecież wiem, co robię. Ja tu jestem naturalsem. Bicie konia? Ta, i żony też. No i pamiętajmy, żeby chwalić źrebaczka po udanej akcji, trzeba go chwalić. Źrebaczki lubią być drapane tu wszędzie, takie miziane. Tak słyszałem. Ale no to też widać, że Primusia lubi tu po tyłeczku. No, to by było na tyle. Kilka miesięcy temu był u nas taki pan, który uczył Primy chodzić na takich dwóch sznurkach. Możecie to zobaczyć na poprzednim odcinku którymś tam. I on już uczył Primy chodzić. Więc my to też ćwiczyliśmy kilka razy, to poza odcinkiem, bo tu uznaliśmy, że to jest nudne. I zobaczymy, czy Prima będzie pamiętać, jak to się chodzi w ogóle na kantarze, bo to już jest następny krok, najpierw na sznurkach, czyli jeden już sznurek tutaj, jeden jest na dupie i tak uczymy źrebaka chodzić. Prima już miała ten trening i zobaczymy, czy ona w ogóle umie na kantarze chodzić, bo tego już się uczyła. Idziemy. Nacisk, wybieramy nacisk. Jak ona ruszy, to puszczamy i idziemy. No, tu, nie gryź. Idziemy. I stop. Stoimy kilka sekund, tak słyszałem.
Idziemy dalej, chodź. Nacisk i puszczamy. Jeśli jak od razu pójdzie, to zaczynamy puszczać, żeby ją nauczyć. O, stój. Chwilę stoimy. No i git. I głaszczemy naszego źrebaczka, bo jest taki mądry. Taki mądry jesteś. Mua, mua, mua. Jak oduczyć gryzienia? Możecie napisać mi w komentarzu, jak oduczyć gryzienia tego źrebola, co? No. Idziemy teraz w lewo. Ciągniemy po prostu troszeczkę, żeby był nacisk. O, i jak od razu Prima zaczyna iść, to puszczamy, idziemy powolutku. Tak jest, bardzo ładnie. Super.
Box! Stop! Baczność, kurwa, co jest?
Uwaga, będziemy skręcać w prawo. W tą stronę. Idziemy, idziemy, idziemy. Super. Idziemy dalej, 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 jeszcze troszeczkę. Chodź, no. Widzicie? Ja praktycznie tylko leciutko ją ciągnę. Widzicie, ręka jest, a ona cały czas idzie. Teraz stój. No ma źrebak złoto. Pasza? Tylko owies. Ważne jest też, żeby dawać źrebaczkom trochę przestrzeni, żeby po udanym zadaniu dać im chwilę, żeby sobie odpoczęły, pochodziły sobie. Teraz Prima chyba idzie zatankować. Tu jestem, tu jestem. Tak, żeby właśnie, jeśli im się uda, dać im trochę czasu właśnie na zabawę, żeby przyswoiły to lepiej. Tak słyszałem. Nie próbujcie tego w domu. Nie słuchajcie mnie, oglądajcie sobie Wewi. Tylko nie skaczcie przez szlaban. Na tym kanale te rozmówki końsko-polskie albo polsko-końskie widziałem takie ćwiczenie dla źrebaków, że bierzemy właśnie lonżę, okrążamy tą lonżą źrebaczka, zaraz Ola mi przy tym pomoże, bo nie wiem, czy dam radę, i potem ciągniemy za tą lonżę, żeby on zrobił takie kółko. To pomaga w tym, że gdy źrebak jest przywiązany i zacznie panikować, to będzie szedł w tą stronę, którą właśnie ma iść, żeby się rozplątać. Tak, znaczy mniej więcej tak to powiedziałam. Możecie iść do niej na kanał, ona to lepiej tłumaczy, ale wiecie, o co mniej więcej mi chodzi, nie? Więc Ola na razie przytrzyma Primusie. Ja właśnie obejdę tego źrebaczka naszego. Tu mu pokażemy, podrapiemy go przy tej lonży, żeby się nie bał, żeby nie było żadnego ucisku od tej lonży. Tak musimy tutaj poszmyrać. I teraz oddalamy się kawałek i leciutko ciągniemy za tą lonżę, żeby on zrobił ładne kółeczko. O, i gdy zaczyna się obracać, to popuszczamy. I tak znowu. O!
Super. Leciutko tylko ciągniemy. Patrzcie, to jest, ręka jest, lonża nie jest napięta i super się udało.
Jezus, jak ona jest mądra, Boże!
Za pierwszym razem, patrzcie, no. I głaszczemy teraz, żeby pokazać, że jest super, nie? Bo źrebaczki właśnie lubią drapanko. Jeśli właśnie, tak słyszałem, jeśli będziecie z nimi pracować, to one pokochają to, że właśnie są nagradzane, że dobrze im wychodzi. To jak z pieskami tak jest.
Ej, ale za pierwszym razem wiedziała, o co chodzi.
Spróbujemy zaraz w drugą stronę, ale mam jeszcze takie pytanie. Bo na przykład jak się psy trenuje, no to psy się nagradza smakołykami. I czy zwierzę to zwierzę, czy można po prostu nagradzać smakołykami, jak jej się uda, to zamiast głaskania dałbym jej smaczka? Jakiegoś?
O, przemieliła, to jest dobry znak.
To... O, właśnie, jak tak mieli, to znaczy, że zrozumiała, o co chodzi i no. To jak wy zrobicie takie, jak myślicie, to one właśnie koniki gryzą. A, no i te smaczki napiszcie mi w komentarzu, czy można zamiast głaskania dać smaczka na przykład. W komentarzach proszę napiszcie mi, czy ja robię dobrze te ćwiczenia i ja nie szkodzę naszemu źrebaczkowi. Bo ja to robię tylko raz, żeby wam pokazać i odzyskać od was feedback. Feedback. Feedback.
Odpowiedź.
Odpowiedź, tak, nie. No wiecie, o co mi chodzi, no.
Tak.
Żebyście napisali, czy ja to w ogóle dobrze robię, a jak będą dobre komentarze i ja to dobrze robię, to będziemy robić tak częściej, żeby Primusie ładnie nauczyć. I możecie jeszcze mi podsyłać jakieś ćwiczenia, które mam wykonać następnym razem z naszą Primusią, żeby to był złoty konik i mieć taką więź jak Raven i kto?
Zoe.
I Zoe. To jest mój Raven. No, może jesteś wolna.
Ona nie chce. <laughs> Ona ma chill.
Po głowie ja steruję siłą przyjaźni. Minęło tak 3 minuty od poprzedniego nagrania i Prima tak stoi. Nieruchomo, nie wiem, co się dzieje. Ona chyba jeszcze przetwarza, jeszcze nie zmieliła.
Prima, zahipnotyzowałeś Primę.
Już się. Primusia.
Prima.
Nie wiem, co się stało. Przygrzała się?
<laughs> Przegrzały jej się styki jakieś w mózgu, zwoje mózgowe.
Primaczka.
<laughs>
A pójdziemy do przodu? Chodź. No chodź.
Ej, ona serio?
Co ci jest?
<laughs> Za dużo. Prima ma spanko już, patrz, jak się jej oczy jej się zamykają. Ona chce spać.
No tak.
Matko.
Dobra, no to następne ćwiczenia zrobimy tak za 2-3 godzinki, jak Prima sobie odpocznie, nie? W tym czasie Ola te wszystkie rzeczy zrobi i no i potem przyjdziemy. Jeszcze meszyk, tak, z Dimusią sobie pochodzi.
Pójdziemy meszyk im zrobić i kolację. <laughs>
Właśnie nadal ma... O, teraz możecie zobaczyć ten trójkąt na czole, jak ona się nie rusza. Widzicie? Tu jest taki trójkąt.
No. <laughs> Prima, halo! Halo, budzimy się.
Wróciliśmy po godzinie. Okazało się, że Prima przeszła w tryb komend głosowych i nie reagowała w ogóle na bodźce, tylko na dźwięk, więc wystarczyło powiedzieć meszyk i ona od razu się ruszyła. I jesteśmy po godzince i Prima chyba już jest dobrze, już przemieliła dużo rzeczy, jest spokojna. Znaczy to wtedy też była spokojna, się nie ruszała. No, myślę, że jest ok. I chciałem jeszcze tylko jedno ćwiczenie przed naszym ostatnim ćwiczeniem zrobić, mianowicie iście do tyłu.
Iście do tyłu, cofanie.
Cofanie.
Iście do tyłu. <laughs>
Cofanie. Ola chyba kiedyś tam też to ćwiczyła, zobaczymy, czy coś pamięta, czy umie i co.
Tak.
Zobaczymy. Wystarczy tutaj, nie wiem co to jest za...
Ona już sama cofa.
Wystarczy rękę tutaj położyć i ona zaczyna cofać. Kilka kroków i głaszczemy naszego konika, że mu się udało. Widzicie? Nauczyć konia, nie wiem jak, albo Prima już jest nauczona, więc nie pytajcie się mnie. No, ja już pracuję z doświadczonym źrebakiem, więc jak chcecie go wynająć, to możecie pisać do mnie.
Primusia dużo rzeczy umie, nie? To takie mądre. Takie mądre.
50 zł od godzinki mogę wynająć. Jak chcecie się pochwalić. No i ostatnie ćwiczenie to będzie podnoszenie nóg.
Chodź trochę tutaj na płasko, bo to jest taka górka.
Dobra, chodź. Zobaczymy, czy idziemy do przodu. Umiemy chodzić do przodu? Chodź. No super. I teraz stajemy na dwóch nogach i mówimy stój. I stoi. Widzisz, stania też ją nauczyłem.
Też umiała.
Nie umiała.
Umiała.
Siodło? Nie. Ja trzymam się siłą moich zwieraczy. Ogólnie chodzi o to, żeby zacząć od nogi, która jest najbardziej odciążona. Czyli na której nie stoi. No teraz nie mam pojęcia na...
Ale Prima już umie podnosić nogi, więc możesz tak jak się robi, czyli lewa, lewa przód, lewa tył, prawa tył, prawa przód.
Nie wiem coś. I robimy tak. Jeśli chodzi o jej lewą nogę, obracamy się do niej tak, chodź z tej strony. Albo...
No nie mogę z tej, bo tu ją trzymam.
A. Tak, przejeżdżamy jej tak po nodze i łapiemy za to, co to są pęciny.
Pęciny.
Uciskamy i mówimy noga i lekko podnosimy.
Patrz, ty musisz jakby trochę też ramieniem się oprzeć jej na tej nodze, bo nas tak nauczona, że ty się... Masz, nagraj mnie, może ja też coś pokażę.
Dobrze, uwaga, teraz pani Aleksa pokazuje.
Ale trzymaj ją, bo nie poszła.
A, no nigdzie nie idzie. Ona umie, stój.
Przejeżdżasz ręką, lekko napierasz na tą nogę swoim ramieniem. Noga! Widzisz?
Tak, i trzymamy, dopóki ona nie złapie równowagi i nie puści i nie jakby nie sama nie będzie jej podnosić i wtedy lekko opuszczamy. I oczywiście nagradzamy mizianiem.
Musisz trochę barkiem jakby się... Ten, spróbujemy tylnią, potrzymaj.
Dobrze, znowu Aleksa próbuje.
Noga!
Trzymaj, trzymaj. Dobrze. Tak.
To musisz puścić, jak odciąży ją.
No teraz.
I teraz odciążyła i puszczamy. Ćwiczenie wtedy będzie w pełni wykonane, w sensie nie ćwiczenie, zadanie będzie wykonane, kiedy od razu będzie reagować tylko na dotyk czy na głos, że sama będzie ją podnosić nogę. Tak jak Dilunia umie. Więc będziemy jeszcze tak ćwiczyć.
Dila już jest tak nauczona, że jak ja jej wyczyszczę pierwszą nogę, to ona już sama podnosi kolejną nogę. I tak po kolei każdą.
Dobra, Primusia będziemy mogła 4 naraz podnieść.
<laughs> Dlatego ważna jest ta kolejność, że lewy przód, lewy tył, prawy tył, prawy przód, bo wtedy koń jakby zapamiętuje.
Nie przechodzi się za koniem.
A jak chcesz ten? Tak się. Bo można przechodzić za koniem, tylko trzeba za zad tak o.
Nie, powinno się robić lewy tył, nie, lewy przód, lewy tył i prawy przód, prawy tył.
Nie. Lewy przód, lewy tył, prawy tył, lewy przód.
Nie wiem.
No tak.
Napiszcie Oli, że nie ma racji. Mamy jakieś ćwiczenia?
Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong.
Ale masz brudny tyłek. Ostrogi? Nie. Ja jeżdżę na boso. No i na koniec możemy dać jej za cały dzień w treningu, możemy jej smaczka dać, myślę. Nie wiem, czy nikt tak nie mówił, ale ja mogę jej dać.
Ale ona nie lubi na razie smaczków.
No daj jej smaczka.
Ale ona nie lubi, tak.
No ale... A co to są za smaczki?
To są biosmaczki od pani Ani.
Tak, to są biosmaczki od pani Ani. Tutaj zgniecie jej tak może to.
Ona w ogóle jakby żadnych smaczków nie lubi.
O. No to masz listka w nagrodę. Primusia sama poszła po nagrodę i właśnie pije sobie mleczko z cyca Dili. Dila chyba nie jest zadowolona. No sorry, no ktoś musi dać jej nagrodę, żeby się nauczyła. O ty gnoju, nie gryź jej! Nie gryź? No. Grzeczna Dila. Przeszkody? Ja skaczę tylko szlabany.